Witajcie, z tej strony Bartek, a dzisiaj nagrywamy odcinek z gry.
Brawl Stars.
Będziemy nagrywać z Wielkim Tatą.
Tak jest. Działamy.
Otwieramy co?
Co otwieramy, młody?
Ewę. Na początku.
Bo skończyliśmy sezon, tak? Skończyliśmy cały karnet, otwieramy kolejne konto, szukamy zadymiarza, znaczy legendę szukamy tak naprawdę.
Tak.
Siódemka to nic nam nie daje, ale jednak coś się zaświeciło. O!
Spike! Spike!
Na samym początku mamy Spike'a.
Spike! Spike! Spike.
Na którym koncie? Uciem?
Na wielkim konto.
Jakim wielkie konto? Na wielkim koncie mamy Spike'a?
Tak.
Dobra, mamy pierwszą, pierwszą legendę.
Co? Pierwsza? Pier... Nie, druga.
Znaczy pierwszy na odcinku.
Co mi dała szczęście?
I łączymy wszystko razem. O!
A, to aż?
I Gwiezdna Moc do Asha.
Co?
Szukamy legend. O! Gadżecika.
Teraz taka kolejna legenda, to by było super.
Za, za pięknie by było.
Zawsze.
O! Gadżecik.
No mogę zasłoniłem palcem.
Dobra, jedzie młody, szukaj na swojej legendzie.
Siódemka.
Szukamy legendę u Bartka legendy. Jedziemy z koksem.
Y...
Koniec sezonu jedenastego.
Sto!
Znaczy, nie jest to, tylko wszystkich tych plus gadżety są.
Sto!
Plus te pierdółki takie. Dawaj. Szukamy legendy na legendzie.
Myślałem, że już post.
Dawaj, Bartek. Szukamy legendy na legendzie.
O.
Dawaj, sprawdzamy. Gwiezdna moc. I szukamy. O, ósemeczka. Pięknie, dawaj. cztery, trzy, dwa, jeden i
O. Co jest, widzowie?
dawaj dalej. O!
<laughs> A jaka dzisiaj to jest super.
Ja wolę posty, żeby wymaksować. Siódemka to będzie ciężko, żeby coś wypadło. A jednak. Kolejny gadżet.
O. A już Max wszystko.
Max ma na maksa wszystko. Jedziemy dalej.
Ostatnio Wielki Tata też tak powiedział.
A to Edgar miał wszystko na maksa wcześniej.
Zostawcie łapkę w górę i suba.
Zostawcie łapkę w górę i suba. Szukamy legendy. Kolejny gadżet. Już brzmi. Dawaj, szukamy ósemki.
Osiem! To nie, to może być
Świeci się. Szukamy. No, Rico się ucieszył.
Rico.
Wytłumaczę. Siódemka.
Siódemka.
Szukamy siódemeczki. Świeci się. I gadżet. Za, za dużo gadżetów mamy chyba, co?
A.
Lol. Oj, kurczę, nie. O!
Nitro.
To!
No kiełek!
Do kiełka, kiełka się przynajmniej ucieszyłeś.
Jest!
No i obstawiam, będzie? Nie ma.
A kiełek!
Jest kiełek. Znowu do kiełka.
Nie.
Osiem. Obstawiam, że będzie, będzie jakaś postać już wreszcie. Dwie postacie.
Jak dwie postacie?
Dwie postacie będą z tego. Będą?
No chyba.
Jedziemy. No prawie jak dwie postacie.
Nie będzie.
Będzie? Nie ma. O ja, kopniak jest przynajmniej. No już z tegoż musi być postać, tak?
Osiem! Tak. Kiełek znowu maksimum.
Kiełku, dziękujemy ci za... O, pimpaki. Mamy skinka kolejnego. I kolejne dwa.
Jest! Yy, nic.
Mnożnik i ostatni. O! I znowu gadżet.
Tabletka.
Tak jest. I jeszcze został older.
Dobra. Już nie.
Nie? Polewaj na legendę. Dobra, kupujemy skina do Nity.
Nic tam kiedy w końcu ma skina.
Zawsze mi się podobał ten, ten, ten skin. Odpal Nitę. Oj, piękny, co? Cudowny. Odpalamy.
Bo nie. Ból. Siódemka, nic nie ma. Nie będzie legendy.
Dawaj, szukamy legendy na...
Dasz już tego skina zniszczyłeś. Jego Robinson wypadła, Shelly, znaczy Shelly, Sandy.
Dobra, szukamy legendę. Gadżet.
No, to ten sam, który nas zajął przed chwilą. Ja otwieram.
Dobra. Szukamy. Bartek dzisiaj szczęścia nie ma. Ty z tymi skrzynkami.
Tylko ja. Ale ja tylko oj, trafiłem.
Dobra, szukamy. Najpierw jedziemy z dużych. I zaraz będzie kruk. Siódemka. Będzie kruk?
Będzie.
Nie. Nie będzie kruka. Ósemka. No i czy będzie, czy nie będzie? Będzie, czy nie będzie?
Nie.
Nie ma.
Kieł.
Oj, gwiezdna moc.
To są moje frytki.
I kolejne ładowanie. I bonus.
Pokażę. O?
O, skoczek mamy.
Jak on to robi? Skoczek, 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 skoczek. <laughs>
Ósemka.
Nic nie będzie.
Będzie.
Nie będzie tak.
Mogłoby coś wypaść jeszcze oprócz tego spajka. Nie ma oczywiście. No, jakby inaczej.
Ale kaczę do twojej Bel.
Bel.
Ja nie lubię grać, grać Bel. Ja lubię tylko grać Le ja lubię grać Leonem i Kiełkiem. To dla mnie najfajniejsza postać. A chodzi na, na montowanie. Ile?
To zależy, co nagrywamy. Na przykład to będzie się bawił, jest chyba tajna psa po prostu zrobi.
Ile godzin?
Nie, godzin dwie. I kupujemy. Bartek, kogo kupujemy? Mamy, kupujemy Bo.
Heroes bo!
Czy kupujemy tego Hellbo?
Hell bo.
Heroes czy Hell?
Hell.
Ją to nie, chyba co?
Ja ją mam.
B, Gale, czy... Kogo bierzemy?
Gej.
Gale'a bierzemy. Tak?
G.
Tak?
To.
Dobra, kupujemy Mega Koksa podziemnego Bu.
O.
Zakupiono podziemny Bu.
Ba, ba.
Więc proszę Państwa, mamy podziemnego Bo.
Więc.
Wasze poszukiwania legendy spadły na pierwszej postaci, co padło na samym początku odcinka.
Czyli Spike. Czyli udana.
I co?
To udany odcinek.
Uda znaczy jest legenda, ale potem było
Nic.
nic, no nic, no Bartek się kuruje dalej.
pięćdziesiąt minut nagrywania.
dwadzieścia minut nagrywania, z tego coś pokombinujemy, coś pokręcimy, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Heja!